Stuningowany bączek.
Rączek bez rączek.
Jak za daleko wepchasz, to będzie bez rączek wtedy.
Ale nie wolno.
<laughs> Tam jest podłączone? Chyba nie. Odpalaj rakietę.
Boisz się?
Czyń honory.
Ja stary jestem, to kurde mi szkoda.
Ja mam więcej kredytu do spłacenia. No ale na razie zobaczymy.
Ona ci się powietrze chociaż i tak do góry wywala. Ale worki napompowane. Żeby coś dmucha przy tym. Dobra, wyszło. A nie, sieczka. Lepsze niż wtedy? Będzie.
No tak mi się wydaje,
Już jest znalazłem, i będzie.
że jest dobre. Takie nawet powiedziałbym 3 centymetry. Też nie wiadomo, jakby na przykład słomę miał, jakby słoma się cięła, jak siano, jaka różnica by była. Dobra, założę te worki, skończę tego snopka, mam nadzieję, że się zmieści do tych woreczków.
To gnoju.
<coughs> Tfu. To trzeba w masce robić. Trzeba w ogóle zważyć, ile w worku jest takim pełnym jak teraz, bo cały snopek wszedł nam do dwóch worków.
65.
Dobra, zrobimy na razie porcję 25 kg, czyli z worka.
Uhu. Ej.
Trzeba te tamte resztę składników poodmierzać. Biorę ściągawkę. Dobra, siano mamy zsiekane 5 kg. Do tego będziemy brać jeszcze lucernę, te witaminy, linowit razem z białkiem. Gnieciona kukurydza, kukurydza zwykła, owies cały, bo to małe cielaki będą, to zobaczymy, czy będą trawić to całe ziarno. Wysłodki tofi, melasa, śruta zbożowa, soja i kreda. I tyle. Także kilo 25 lucerny. No i tak, trochę się wykosztowałem. Także te pierwsze porcje będą takie na wypasie tego suchego TMR-u. A później faktycznie, bo sporo osób się odnośnie tego suchego TMR-u odezwało. Także można to zrobić taniej i już kolejne partie po skończeniu tego tutaj mojego zapasu paszy, no to kolejne partie będę już robił nieco inaczej, odpuszczę niektóre rzeczy, ale to wyjdzie później. Na razie robię tak jak jest i jakieś ważne kwestie typu dokładny skład, co to jest, to będą się wyświetlać na ekranie, tak żeby tutaj niczego nie pominąć, to przy montażu już na spokojnie wszystko uwzględnię. A ja tutaj będę sobie pomału działał. No i jak widzicie tutaj na nagraniu śmigam sobie, odsypując poszczególne składniki tego mojego TMR-u. Na początku chciałem Was przeprosić za tą plamę na dole ekranu. Dopiero przy montażu zauważyłem, że kamerka była brudna, troszeczkę może to przeszkadzać, rozpraszać, ale mniejsza o to. Co do tego składu mojego TMR-u, to postanowiłem, że będzie on faktycznie bogaty, ale o tym powiem jeszcze w filmie. Natomiast jeśli chodzi o sam skład, to procentowo wychodzi to tak. 20% stanowi siano, 5% lucerna, te granule takie, 30% aż stanowi linowit, czyli ten premiks sano, co jest zdecydowanie za dużą ilością. Tutaj posłużyłem się danymi producenta, ale biorąc pod uwagę, że worek kosztuje sporo, no to jednak trzeba to będzie czymś zastąpić, ale o tym też później w filmie. 10% gnieciona kukurydza, 5% kukurydza cała, 5% cały owies, 5% wysłodki tofi, 5% melasy, 10% śruty zbożowej, około 3% soi, 2% kredy. Tak to wygląda, trochę zabawy z tym było. Mimo wszystko uszykowanie takiej betoniarki łącznie z posiekaniem całego snopka nie zajmuje dłużej jak 25 minut. Myślę, że taki mauser jeden raz na jakiś czas zrobić i będzie git. Także tak wygląda skład procentowy, czyli na porcję 25 kg tutaj Wam się wyświetla teraz wszystkie dane w kilogramach. No i jeżeli chodzi o ceny, no to tutaj już w przeliczeniu na 100 kg takiego suchego TMR-u każdy poszczególny składnik właśnie wychodzi tyle, czyli tutaj mamy łączny koszt 100 kg mojego suchego TMR-u na ten moment, co według mnie jest troszeczkę jeszcze zbyt wysokim kosztem. Można na pewno zrobić to taniej. Lecimy dalej z odcinkiem. Co lać?
Jeszcze nie. Jeszcze nie wiem.
Też nie wiem.
Jak to miało być?
<laughs> Ta zakrętka jest najlepsza, w sensie ten zawiasik.
Bo inaczej takiego większego dekla nie włożysz.
No ja wiem, nie wsadzisz. Wiesz,
Znaczy mogłem na pół zrobić dekiel, nie? Ale tak sobie wymyśliłem, tak zrobiłem.
fajnie to wygląda.
Działa?
Działa. Jak coś jest głupie, ale działa, to nie jest głupie.
No właśnie zobaczymy, czy działa.
W paszowozie się 40 minut bełta.
I tu masz wszystko kurde zmielone.
<laughs>
Na pył.
Ale tak jak dwa worki siana też by się chyba zmieściły.
No pewnie.
Trzeba się jeszcze nauczyć obsługiwać. Tak mi się wydaje, nie? Czy nie bardzo?
No weszło do tego.
Tylko nie wiadomo, jakby się mieszało większa ilość.
Tylko trzeba by, znaczy wymieszać się wymiesza, jak, no bo co to masz pół betoniarki, nie?
No.
Jak przedtem było na poziomo, to się wymiesza. Tylko że jak się kończy, to trzeba by do góry podnieść całkiem, żeby na spód spadło. Bo teraz tu było przy tym, nie?
Mhm. I co? Włączyć, polewać pomału i zobaczymy, co to będzie.
Mamy. Znowu nie tak coś. Coś wymyślił. Nie tak miało być, no tak miało być, nie tak miało być.
No zwykły inżynier tego nie zrobi, tu trzeba mieć magistra.
No pasowało przedtem. Tak miało być. Tak. Włączyłeś?
Włączyłem. Zapomniałem przedtem.
To jeszcze raz mów.
Ja się nie nagrało.
Strasznie pyliste to mi się wydaje jest.
No bo w głównym zamyśle dzięki właśnie tej melasie pył miał się trochę oblepić razem z tym sianem. A że w betoniarce takie mieszanie za bardzo nie działa, to nam się wzięła melasa, zrobiła gluty <laughs> i tyle z tego wyszło.
Dlatego ci mówię, że to z pół litra wody do tego dolać. Zrobi się rzadsza, a jeszcze nie na tyle wody będzie, żeby to było mokre później.
Żeby, no...
I co, już musi zostać tak jak jest.
Bo wiesz, to się kotłuje wszystko w tym. Może faktycznie gdyby tutaj było mieszadło, które po ściankach to rozprowadza, to by się jakoś może...
No to by na mieszadle znowu się poklejało.
Tylko że tam wtedy ten materiał byłby, no...
No jest starcie, jedno między drugim jest przemieszczenie.
I może właśnie takie kluski by raz na jakiś czas trafiały między mieszadło a ściankę i by to jakoś rozcierało jeszcze i mieszało dodatkowo.
Śmigło i na wkrętarkę.
<laughs> To już szybciej będzie tą łyżkę do capka raz na jakiś czas podpiąć.
No mówię, wydaje mi się, że jako to
To następną partię spróbuję.
by było. Dupa nie wychodzi.
Także
No położył na śniegu, przecież się zepsuje na śniegu. Co ty chcesz? Popatrz. Nowy dekiel.
kolejną partię zrobię z dwóch worków siana.
I trochę tą melasę faktycznie się
Albo jest opcja właśnie to drugie jeszcze wsypać. Drugą partię dosypać do tego. I drugą melasę rozcieńczyć i tylko dodać.
rozcieńczoną dolać. No to mogę... No i w sumie niech to się wtedy też trochę jeszcze pobełta.
Zresztą i tak będzie stało w tych workach lutowych, to tam nie zapleśnieje tego. To może i te kluchy się wtedy rosypią. Znaczy, teraz jedną kluchę znalazłem, nie wiem, czy tu więcej coś jest. Ale mi się, żeby to było...
Ale jak się tak trafi takiego rodzynka cielak, to
No. I zdechnie. <laughs> To były jego ostatnie słowa, no jest. To nie wiadomo, co to będzie.
Dlatego nagrywam, żeby nikomu innemu taki głupi pomysł do głowy już nie przyszedł.
To samo siano zostało, a gdzie reszta się podziała?
No teraz chyba jest różnica trochę. Albo mi się wydaje tylko. Ale jest takie...
Klejące?
Nie tyle, że klejące, ale takie tłuste bardziej.
No to mi się wydaje, że przedtem też trochę czułem, że tłuste, ale chodzi o to, żeby można mniej wody dawać, jeszcze tylko pół litra, czy ile tam dodać. Żeby po prostu się te kluchy nie robiły.
Tak teraz nawet to sianko trochę jest faktycznie obklejone jakimiś tam różnymi kurzem.
To dużo tego kurzu, kurde.
Wiesz, no to też chodziło ile? Z pół minuty?
No ale to co, ci więcej nic to nie da ci chłodzenie. Nie no, wydaje mi się, że lepiej tak niż jak było samą tą melasą wlane.
Tak mi się też wydaje.
Mówię, można spróbować mniej wody, aby tylko jeszcze zobaczymy, co będzie, jak się wysypie, jak będziemy workować, to będzie. Okej. Wejdzie.
Nawet się wymieszało fajnie. Jeżeli chodzi o te...
Jeszcze żeby to siano było zielone, to by to fajnie wyglądało.
No właśnie. Albo jakoś dobra słoma, no.
Nie widać tych chmur już teraz, nie?
No nie, nie. Jeżeli chodzi o wymieszanie tych suchych składników, to jest... Powiedziałbym, że okej. No zobaczymy.
No ale w takiej garści to czuć, że tego tutaj jest. To nie samo siano. Dobra. Zaraz sprawdzimy, kurde, tamtym damy coś.
O, tak, o, można dać.
Rozstroju.
Wiaderko rozsypać.
Całe by ci zajrzał. Najedzone, przeżuwają wszystkie.
Patrz, jak się dorwał, widzisz?
No kukurydzą srać.
No te już mogą srać kukurydzą.
Gdzieś ostatni wstałeś i nie dostaniesz teraz.
I na kolejną partię, jak się to zużyje, to nie wiem, czy samej gniecionej kukurydzy nie brać już tylko. To by było wtedy uniwersalne.
Nie wiadomo jakie przyjadą, bo jak przyjadą trochę większe, to też mogą być większe.
No, tutaj jakby to mieszał, Mausera na capku, na widłach tutaj podstawić, obok tego, łopatą pyk, pyk i wstawić do obory.
No tak myślałem właśnie.
Bo myślę, że jakąś łopatą by tutaj potem wybrał.
No tak, no może ja nie przemyślałem sprawy. Ile to jest?
Pierwsze koty za płoty.
10 kilo siana.
Tak, 10 kilo siana.
I więcej nie ma co. I teraz widzisz, śladu nie ma po tym drugim laniu. Tylko to, co pierwszy raz żeś opaprał,
No.
to już jest pa.
Dobra. Teraz jeszcze tylko dojść właśnie do...
No i to siano to jest też dziurowo wygląda, bo to siano jest z tego worka takie długie, co żeśmy tam próbowali, nie?
Tak, tak. Też się trafia. No ale to nic. Jeszcze właśnie trzeba przemyśleć kwestię tego linowitu, co mam tą paszę taką z Josery, żeby coś tańszego właśnie było. Jakieś witaminki zamiast tego, trochę więcej soi, trochę więcej kukurydzy i to jakoś by się... Zresztą tam mi ktoś pisał właśnie, że tak w miarę tanio robią, a dosyć też fajnie.
No po to samemu się robi, żeby z podstawowych komponentów zrobić, nie?
Nie, to co teraz...
To nie sztuka, kurde, nakupić już mieszanego jakiegoś cudów i mieszać tylko do tego.
No. No i podsumowując ten nasz dzisiejszy odcinek z próby kręcenia TMR-u, coś tam nam wyszło, jeszcze nie do końca tak jak wyjść powinno, bo jak wlałem tą gęstą melasę, to się trochę kruchy porobiły w betoniarce, więc to nie tak powinno wyglądać na takie małe ilości. Więc no dobrze jest to trochę wodą jednak rozcięć, żeby to się tak fajnie porozprowadzało. No próby, na razie próby, ale jakoś idzie. Także tutaj te cielaki, daliśmy im wiaderko takiego TMR-u, wpierniczyły szybciutko wszystko, więc da się zjeść, jak widać. I będziemy kombinować. Film z cielakami w następnym, film z cielakami w następnym filmie. Cielaki nowe w następnym filmie, bo przed chwilą miałem telefon, że są już w drodze, więc dzisiaj wieczorem powinny być. Będą to takie mieszańce, tak jak to u nas w zwyczaju bywa. Po zdjęciach, z tego co widziałem, to chyba ciutkę większe będą niż te kupowaliśmy. I 1550 zł brutto za sztukę wyszło. Zobaczymy faktycznie, jakie one przyjadą i więcej informacji o cielakach oczywiście w filmie z cielakami. Także już teraz serdecznie na ten odcinek zapraszam, jeśli taki temat Was interesuje, jak to u nas wygląda. Także tutaj temat ten mamy załatwiony. No i jeżeli chodzi o ten suchy TMR, już tak na sam koniec, no to wyszły nam z jednego snopka 10-kilowego, 11 w sumie, dwa takie wory tego TMR-u. Docelowo będzie to robione w takim pojemniku z Mausera, tam już pod garażem Mauser stoi, to go będziemy przerabiać. I taki jeden pojemniczek się narobi na raz i powinno na jakiś czas starczyć. No i przyznaję się, że poniosła mnie za bardzo fantazja z tym suchym TMR-em. Za bardzo na bogato. Chciałem jak najbardziej, żeby to było zbliżone pod taki kupny chyba, żeby tam były szmery, bajery, żeby to jak najbardziej cielakom smakowało i chyba, no tak jak mówię, przegiąłem, poniosła mnie fantazja. No ale jakoś to, co już kupiłem, to zużyję, to wiadomo, że teraz się nie rozmyślę, tylko to się i tak zrobi, i tak zrobi. Dziękuję wszystkim, którzy się odezwali w sprawie tego suchego TMR-u z waszymi przepisami, składnikami, jak wy to robicie. No i w zasadzie racja, tutaj mógłbym odrzucić parę rzeczy, jak tą właśnie granulowaną lucernę, jak te tofi mogę odrzucić. Tak samo małym cielakom fajnie jest dawać tą całą kukurydzę, natomiast też się zastanawiam, czy taka gnieciona po prostu kukurydza by nie wystarczyła i tylko gniecioną kupować, bo nie mam swojego gniotownika, a już taką zakupiłem. Tak samo to, worek taki 25 kilo kosztuje 170 zł chyba, więc jest to drogie, więc albo jak kupować, to dawać tego tylko, tylko i trochę śrutą to podganiać i większą ilością kukurydzy, żeby to białko trochę uzupełnić, żeby to wyszło po prostu taniej, no bo tak jak mówię, przegiąłem pałę Więc z tej lucerny zrezygnuję, chyba że uda nam się zrobić własne siano z lucerny. Wiem, że przy zbiorze jest problem, bo to się łatwo obsypuje i potem tylko same łodygi się ewentualnie zbiera, więc tutaj trzeba byłoby uważać. Ale może byśmy spróbowali, zobaczymy. Na pewno z tego i z tego można by było zrezygnować. Z tego w sumie też i dawać jakieś tańsze witaminki po prostu do tego naszego TMR-u i na pewno wyszłoby to taniej, a myślę, że nie aż tak gorzej. No bo też nie mamy takiej linii produkcyjnej jak te kupne TMR-y, co tam dają, nie wiadomo, jakieś marcheweczki, kurcze, chlebki i tak dalej. I tyle. Chyba w temacie. Wszystko powiedziałem, pokazałem, co chciałem w tym odcinku powiedzieć. W następnym cielaki, a dzisiaj kończymy. Dzięki, do następnego. Cześć.